Chardonnay Diet Coke.
Wszystko jest dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie, to jest melodia, która rozwesela nam. Bo to wszystko jest dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie, to jest melodia, która rozwesela nam.
Dzień dobry, nazywam się Iwona Gazda. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam do szałasu pięćdziesiąt dwa czternaście South Archer.
Co każdą niedzielę góralskie zespoły y, się zmieniają, coraz inni. Przeważnie gra Andrzej Krzeptowski z małymi swoimi chłopcami, y, grają Leśniaki, różne zespoły. No i co wieczór przygrywa nam Władek Mańcosz z harmonią. To jest typowo atmosfera szałasowska, której nigdzie indziej nie znajdziecie.
Takiej atmosfery jak tutaj jest, którą tworzą nie tylko właściciele i my, ale górale, którzy przychodzą, nie ma. Nie ma czegoś takiego jak bitka, ani... Są piosenki. Piosenki, w piosenkach to są bitki, są brony, są ciupagi w plecach. Jeśli chodzi o duszę góralską, to jest śpiew, radość i to wszystko.
Proszę Państwa, do szałasu zapraszają po kolei.
Maria Lasak,
Krzysiek Zborowski. Marek Juszczak, Cepert z Gdańska.
Pod jakim adresem szałas?
pięćdziesiąt dwa czternaście South Archer, dwie minuty od lotniska Midway. Także zapraszamy codziennie, siedem dni w tygodniu, od jedenastej do jedenastej.
No teraz podajemy kotlety takie z kuchni polskiej, wzbogacone, przerobione na styl regionalny. To są kotlety po bacowsku, ze schabu, z wieprzowiny, ze w środku takim farszem z bryndzą.
A co jest najlepszą specjalnością szałasu?
No, my staramy się ugościć w naszej, w naszej tu restauracji wszystkich klientów, dogodzić. Mamy tutaj kuchnię regionalną poprzez polską. No, specjalizacją kuchni, specjalnością kuchni podhalańskiej yy, zawsze chcemy ugościć najpierw tradycyjnym góralskim oskolem z bryndzą i ze smalcem. Yy, z takich regionalnych dań mamy właśnie, podajemy kotlet yy, po bacowsku yy, z farszem z bryndzy, szaszłyk zbójnicki, no i mamy jeszcze placek po węgiel, po zbójnicki z serkiem, także
A potrafi pan kwaśnicę ugotować?
no to jest w ogóle, w ogóle to jest naszym priorytetem, nasza kwaśnica.
Yy, tak, nie dość, że umie, to jeszcze ją polecamy.
Niech pan się przedstawi naszym widzom.
No, nazywam się Romek Zarycki, tu są moi koledzy, Boguś Czyż, yy, Rafał Kowal i Tomek Tylka.
Wszystko są to kucharze z Podhala?
Tak, to są wszyscy, yy, wszyscy jesteśmy Podhalanie, rodem z Podhala. No i jakby to wyglądała kuchnia góralska bez kucharzy, kucharzy góralskich.
Dziękuję.
To jest typowy placek po zbójnicku. Jest zrobiony, prawda, z farszu ciasta ziemniaczanego, posypany jest serem, wypełniony gulaszem. Gulasz jest przygotowany z mięsa wołowego najlepszej jakości. Polecamy go w naszej restauracji wszystkim klientom.
Każdy z nas się pyta, od czego jest w ogóle sama nazwa szałas wywodzi się. Nie? Każdy się pyta, dlaczego mamy taką, a nie inną nazwę. I dlatego zawsze wspominamy, że jest to mały domek w górach, dla nich to wystarczy to powiedzieć, w których mieszkał e, baca ze swoimi owcami. I w tym stylu, bo akurat architektura budynku stwarza to, że można ją swobodnie nazwać szałasem.
Po prostu no, musiałam coś stworzyć, żeby po prostu się czuć tu jak w Polsce.
Powiedziała mi pani, że kiedyś pisała pani wiersze patriotyczne na temat Podhala. I ta idea została przeniesiona tutaj do tego szałasu, bo w sumie razem jest to wspaniała izba regionalna.
No tak, oczywiście, no to pokazaliśmy to całe Podhale tutaj i zapraszamy wszystkich ludzi, żeby mogli oni e, tak samo czuć się dobrze i swojsko jak my tutaj.
Powiedziała mi pani, że wita pani nie tylko Polaków, ale e, ludzi innych narodowości specjałami, które serwuje szałas. A to jest taka nietypowa rzecz.
Tak, oczywiście, to jest moskol e, robiony na blachach, e, podawany z bryndzą, z owczym serem, no i ze smalcem. Po prostu to jest taki appetizer. Bardzo lubią ludzie.
Pierwsze wesele, które mieliśmy w szałasie, to był Indianin rodowity z Teksasu z góralką pochodzenia z Białki i oni oczywiście mieli u nas to pierwsze wesele. Było wspaniale.
Pani Mario, stworzyła tu Pani no, wspaniałą galerię sztuki góralskiej. W jaki sposób się udało te piękne eksponaty pozyskać?
Po prostu eksponaty mamy z Polski przywiezione, a to wszystko powstało, z, tak jak mówiłam, z tęsknoty, z serca. Każdy kawałek wykonania tutaj po prostu musiałam pokazać, bo to było we mnie po prostu i wy, wydobyło się.
Dała Pani pomysł, a Pan Krzysztof postarał się to zrealizować.
Tak, oczywiście, może on troszeczkę więcej opowie o tym, bo y, on też włożył swoje serce tutaj.
Panie Krzysztofie, z tego co wiem, to wywodzi Pan się z Nowego Targu.
Tak.
I powiedział mi Pan kiedyś, że Pan miał bardziej związek nie z ciesielką góralską, tylko z medycyną. A teraz się okazuje, że potrafił Pan wznieść tutaj taką wspaniałą budowlę, stworzyć taki piękny szałas.
Moja przeszłość jest troszeczkę różnoraka. Z zawodu byłem, jestem rentgenem, w Polsce pracowałem, z zamiłowania żołnierzem, a z przypadku e, i kontraktorem, zapotrzebowaniem byłem kontraktorem i kierowcą, a że stworzenie tego tak wyszło, a nie inaczej, to był pomysł żony.
Wszystko, co mamy, jest bardzo dobre, świeże. Typowo góralskie. Mamy najlepszą kwaśnicę z żeberkami. Typowo góralskie. Jeśli chodzi, tak jak mówiła przedtem Marysia, moskal z brydzą. Tak samo. Typowo góralskie jedzenie. Jeśli chodzi placek po zbójnicku. Oczywiście Janosik jadł gorszy, a my mamy lepszy, ale placek po zbójnicku mamy świetny. A mamy przysmak juhasa, mamy a, przysmak gaździny.